Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy dwudziesty trzeci maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jestem w głębokim cieniu. A to się wiąże z tym, że te gumofilce nie będą tak palić po nogach. Noga oddychnie. Tu mam różne płazy w pasiece. No i niestety muszę się zabezpieczać. Tu w tej rodzinie będę przenosił wędzę do gniazda. Z gniazda ramki zaczerwione do miodni. I tak, proszę Państwa, będę to gniazdo korygował. Taki manewr zapobiegnie jakimś nastrojom rojowym w tym ulu. Teraz będzie kwitła malina. Pszczół jest dużo. W ulu już przeważnie. To i będą mieć czym zarobić. Będą mieć czym zarobić tą węzę pszczoły. Nowy plaster. On pójdzie do gniazda. On pójdzie do gniazda. Już pora, aby szykować nowe piękne gniazdo pszczołom. Ten też pójdzie do gniazda. Nie jest zbytnio zaniesiony, tylko żeby matka podjęła czerwienie. Proszę Państwa, tutaj jeszcze, jeszcze węza ze sklepu. To tak się boją pszczoły te węzy ze sklepu, jak diabeł święcone wody. Dziwne. No, pięć ramek już jest załatwione do przeniesienia do miodni, proszę Państwa. Pięć ramek czerwiu. Proszę Państwa, tym się nie przejmujcie, że tu nie ma pszczół. W jednym z nagraniu mówiłem, że moje pszczoły siedzą teraz na kwiatkach. Są w pracy. Ul jest ciepły. Dobra termika w ulu. Także pszczoły nie mają potrzeby. O kurde. Czegokolwiek tu pilnować, cokolwiek tu regulować.
Dobrze Państwa, dzisiaj jest wtorek. Piątek korpusy były wyjmowane i w sobotę. To mi się wydaje, że coś sobie te pszczółki przysposobiły już. Ach, tu stara ramka. Jak armia radziecka. Jak armia zdradziecka. Ach, wyjmujemy. A, jest ciężar. Proszę Państwa, już mi się nie chce gadać, no ale dalej robię dokument. Dokument. Wideo. A może znów jakiś pan z internetu zobaczy to, co ja nie dałem rady zobaczyć. Tak jak w filmie w temacie szukania matek po wyrojeniu. Filmować, komentować i jeszcze być prec- mieć precyzyjne oko, to naprawdę to jest ciężko. To zobaczymy. Zobaczymy, jak tu sobie pszczoły w tym ulu gospodarują. Już za chwilkę. Skoro jestem tu, są takie nadróbki nad ramkami. Ramki nadstawowe mi siadają na twardo. To trzeba to przeorać. Ile tyle. Trzeba to przeorać, ten wosk. O. I teraz jak począć to gniazdo? To małe, nietypowe, dostosowane do pszczoły Kaukaz. Jak to ująć ten kąsek? No, zaraz będę to czynił. Najgorzej, najgorzej pierwszą ramkę. Pierwszą ramkę od tyłu. Tak jest zaklejona, że mamo ratuj. A, już.
I teraz ruszę od piątej ramki. Ruszę od piątej ramki. Gładko to wszystko wyszło. Bez mocniejszych obtarć. To jest stara ramka. Jest niewielka nadróbka trutowa. Jak to wszystko rozplanować? Posunę się do tyłu. To jest robota bardzo pracochłonna. Przeglądnąć ramkę po ramce w całym ulu. I jak Państwo widzicie, ramki czarne. Ramki czarne. No ale teraz, dzisiaj jest nadzieja. O Boże. Tylko jedna pszczoła zabita. Teraz jest nadzieja, że to się może zmienić. Ta ramka ma jajka. Że to się może zmienić. Od zaraz. Proszę popatrzeć. Hmm. No naprawdę, z tą ramką nie ma co czekać. Czarna jak sadza. Obczepę te pszczółki, żeby matki nie przegapić. I wkładam do korpusu górnego tą ramkę. Będzie wymieniona. Będzie wycofana z ula. A co na tej ramce? O! Dość, że w piątek. Dzisiaj jest wtorek. Została wyciągnięta solid, solidnie zarobiona półnadstawka. Jest i w gnieździe. Jest i w gnieździe, nieźle. A co tu jest na tej węzie? Węze zaczęły odrobiać, odrabiać. Mają i miód. Ale ta węza zostanie w gnieździe. Ta węza zostanie w gnieździe.
I popatrzcie się, jaka piękna ramka. Ta rodzina, choć jest nieliczna, ale jest śliczna. No niestety szereg tych starości. W ulu może pozostać. Wiem, że ostatnia tu ramka jest czerw zasklepiony. To mam w pamięci. Proszę Państwa, i tu ramka z węzą do wyrzucenia. Jak Państwo widzicie, węza kupowana w sklepie. Taki sezon, takie miody, pszczoły w ogóle tego nie robią. Nie ma sensu tego trzymać. Nie ma sensu tego w ulu trzymać, bo to nic z tego nie będzie. Ta substancja chemiczna odstrasza pszczoły. Żeby w środku gniazda węzy nie ruszyć. Nieraz to przerabiałem, nieraz. Miseczek nie widzę. No tą ramkę sobie wyrzucę. Ramkę sobie wyrzucę. Nie ma sensu, żeby to w ulu zawadzało. Jak pszczoły tego nie chcą robić. Następna ramka. Jak Państwo widzą, ciemna, brzydka i można ją usunąć. Można ją usunąć, choć jest szczelnie zasklepiony, to się sprawdzi później tą całą, tą całą tu nadstawkę. Tylko tu są nadrówki ponadramk-, podramkowe i ramka mi wstaje na laszku, na twardo jest. O, zawisła. Tak, trzy ramki były usunięte, jeszcze czwartą, a piątą wyrzucam i będzie robota załatwiona.
I ważne, żeby nie przegapić miseczki matecznikowej. Brzydka ramka pochlapana węzą, yy, robotą trutową. Trzeba się z nią pożegnać. Są jeszcze jajeczka, niech będą. Dzisiaj jest pora na tą brzydką ramkę. Rodzina jest na stroju roboczym. Ona sobie poradzi. I tak, tu jest ramka z pyłkiem, ale bardzo niebogata. I to zostawiam tu. Tak, proszę Państwa, już na zimę. Tu w tym ulu będę miał gniazdo gotowe. Proszę sobie popatrzeć na moje dno. Nic nie da się tu zrobić. Pszczoła na pszczole siedzi. Pszczoła na pszczole siedzi. I zaczynam układać. Ta węza letko dziagnięta. Niech pszczółki popracują na węzie. Może resztę sezonu bez specjalnych zabiegów przeciwrójkowych przetrwają. Tu dalej jest węza. I tak, proszę Państwa, będę to gniazdo układał. A w tej chwili serdecznie się z Państwem żegnam.